Cześć, jestem u klienta na kolejnym przeglądzie dzisiejszego dnia. Byłem już tutaj w kotłowni wielokrotnie, pokazywałem Wam filmy z tej kotłowni. Dla przypomnienia, to jest ta kotłownia. Ja ją uruchamiałem od samego początku, ją prowadzę. Dla przypomnienia, dom, ile tutaj jest metrów? sto sześćdziesiąt?
Tak.
sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Teraz doszła ciepła woda użytkowa. Korzysta z nich tak na szybko z pięć
Trzy dorosłe osoby i maluszek.
i maluszek. Cztery osoby można powiedzieć, maluszek chyba najwięcej będzie zużywał. <laughs> Do tego temperatura utrzymywana w domu jaka?
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa i pół stopnia, nie wiem czy słyszycie, dlatego powtarzam. I ile ton na rok on nam tutaj zjada, w cudzysłowie?
Też, też w zależności od zimy, ale tak piątka to jest taka, takie minimum, myślę.
Około pięciu ton na cały rok z ciepłą wodą użytkową czy bez?
Z ciepłą wodą.
Z ciepłą wodą użytkową. Więc to ja uważam, że to jest ładny wynik jak na dom, który też nie ma ocieplonego poddasza.
Zgadza się.
Więc yy, to ciepło nam tam yy, ucieka i to dosyć mocno. Ale chciałem Wam pokazać kondycję naszego kałacha, bo ja zawsze mówię, że to jest kałach. Popatrzcie, mamy tutaj o coś takiego. Tak nie powinno być. Klient już wie, dokupi sobie rurę, ale prowizorycznie musiał się ratować, bo gdzieś pojawiły się otwory i naprawdę może grozić to dużą ilością strachu, bo jakby się cofnął nam tutaj w tą rurę płomień, to nam ją stopi, będzie czarno, będzie siwo, no i będzie kupa strachu. Ale pokażę Wam jeszcze w środku, jak on aktualnie pracuje, tak na szybko. Bardzo ładnie praca palnika, bardzo ładna kondycja kotła i tu długo, długo nic się nie będzie działo, o ile dalej klient będzie dbał o ten kocioł. To tak na szybko w ramach przypomnienia filmik można sobie zobaczyć z poprzednich lat. Od początku dobrze prowadzony kocioł tak właśnie wygląda. A dzisiaj, jak widzieliście na poprzednim filmie, jak byłem u klienta, po roku czasu był uruchamiany. No i był troszeczkę tam dramat, było trzeba ratować ten kocioł, bo jego eksploatacja wyglądała, jakby miał przynajmniej z pięć lat. A wystarczyło to troszeczkę lepiej od samego początku poprowadzić. Tak więc pierwsze uruchomienie jest mega ważne, a później te przeglądy roczne, dokręcanie tych śrubek na czas, doregulowanie dodanego paliwa naprawdę przedłuża mu żywotność. Mój teściu już ma taki kocioł piętnasty rok i nie zamierza go zmieniać, dopóki nie puszczą mu spawy. Zobaczymy, ile wytrzyma jeszcze. <laughs> Ok, to wszystko.
Nie mam nic do dodania, parametry perfekcyjne, nie ma do czego się przyczepić. Wszystko jest idealne. Tak więc dla mnie suba, lajka i do usłyszenia. Cześć!